Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jakiś miesiąc temu, albo w sumie chyba nieco ponad miesiąc temu, nagrałem test taniego slidera firmy Mechanic. Slidera do ukosowania płytek do kąta 45 stopni. I powiem Wam szczerze, że to wideo w sumie cieszy się dość dobrą popularnością, bo jest już ponad 60 tysięcy odtworzeń, tak więc całkiem sporo. Jednak czytając komentarze pod tym filmem przewijała się taka narracja, że nieważne jaki slider, czy tani, czy drogi, i tak nic nie zastąpi wprawionej ręki glazurnika. I wydaje mi się, że coś w tym może być, bo ja też już, no, jak sami wiecie, mam już parę lat doświadczenia w tym zawodzie i też często szlifuję płytki z ręki. Jednak pojawia się pewien problem, mianowicie zapylenie. Podczas tego szlifowania zdejmujemy dosyć dużo urobku z płytki. No i co zrobić, żeby to zapylenie zmniejszyć? I dzisiaj mam tutaj przystawkę Duster 45 również z firmy Mechanic, która podobno to zapylenie ma zmniejszyć. Jak będzie? Zobaczymy. Zapraszam Was na testy. No i zobaczcie, moi drodzy, tak z bliska wygląda ta przystawka. Jak ją się mocuje na szlifierkę kątową? Otóż no, sposób mocowania jest w sumie bardzo podobny do mocowania slidera. Tutaj mamy uchwyty na osłonę szlifierki kątowej. Możemy założyć sobie szlifierkę, która tnie nam tarczami 115 albo 125 mm. Tutaj ten środkowy uchwyt pozwala nam regulować głębokość jakby wysunięcia tarczy, tak? Czyli tutaj widzicie, że jest napis 115 do 125, czyli w zależności od tego, czy chcemy mieć tarczę wyżej czy niżej, no to zakładamy albo na ten uchwyt, albo na ten uchwyt. I teraz tak, jak ona jest zbudowana? No, chciałoby się powiedzieć, że budowa jest prosta <laughs> jak budowa cepa. Tutaj wkładamy sobie szlifierkę kątową, zobaczcie sobie, ona tak nam tutaj powinna wejść. O matko, ja się zamotałem. Ok, mamy założoną w ten sposób, tak? Skręcamy sobie tutaj tą śrubą, dociskamy sobie do osłony szlifierki kątowej i mamy przystawkę zamocowaną. Siedzi to fajnie sztywno, tak więc naprawdę nic tutaj się nie rusza, nie ma tutaj żadnych niepożądanych ruchów. I teraz podczas cięcia teoria jest taka, że podczas cięcia tutaj ten urobek, który będzie no, wydobywał się spod tej tarczy, będzie zasysany tutaj tą rurą przez rurę do odkurzacza aż do odkurzacza. Taka jest teoria. Tutaj widzimy, że ma ona jeszcze jakieś tam dodatkowe takie jakby, nie wiem, no, jakiś materiał taki gumowy, coś <laughs> przypomina to w sumie dętkę, wam powiem w ten sposób, który dodatkowo nam uszczelnia jeszcze bardziej to cięcie. Rzecz, która naprawdę mi się podoba, to jest tutaj ten kawałek plastiku, który pozwala nam, jakby to powiedzieć, sunąć po płytce, czyli możemy sobie oprzeć tą przystawkę o płytkę i nie boimy się, że porysujemy tą płytkę. Ten plastik jest na tyle miękki, że nawet jeżeli chodzi o płytki szkliwione, raczej bym się nie obawiał, że coś tam się stanie z tą płytką. Tak więc no, taka jest teoria. Jak będzie, za chwilkę Wam pokażę. Ja już sobie tą przystawkę na jednym narożniku testowałem, bo jest ona już dosyć tutaj brudna. Zmienię kadr, pokażę Wam, jaką płytkę będę ciął i zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Tarcza, którą będę ciął, to jest Vertec Edge Cut. Mówiłem też w poprzednim filmie, tarcza dedykowana do ukasowania narożników. Zobaczcie, ile ona ma tutaj tej warstwy diamentu. Tak więc bardzo spoko tarcza, szlifierka GWS 750S z regulacją obrotów. Akurat no, przy cięciu takim zgrubnym no, regulacja jest niepotrzebna, ale przy polerowaniu i dopracowywaniu już tak. Tak więc też tą szlifiereczkę Wam polecam. Dobra, nie przedłużam, zmieniam kadr i bierzemy się za ukosowanie. Przystawka zamocowana, odkurzacz mam podpięty, tak więc no, bierzemy się za szlifowanie. Będzie trochę hałasu.
Tak wygląda cięcie. No zobaczcie, tutaj jest akurat ta zmiana kadru, którą miałem. Powiem Wam szczerze, że no nie jest jakiś to może mega szczyt moich marzeń. Drugi raz w ręku mam tą przystawkę, ale generalnie faktycznie, tak jak widzieliście, praktycznie pyłu nie ma w ogóle, czyli jak najbardziej spełnia swoją funkcję. To cięcie jest cięciem na razie takim zgrubnym, bo i tak musimy sobie jeszcze to dopracować padami polerskimi. No zobaczcie, po całej długości tutaj jest ono ok, w ogóle nie wyszarpało. Tutaj może troszeczkę, ale to za chwilę padem sobie dopoleruję. I w sumie tyle. Tak więc no, spełnia swoją funkcję przystawka. Biorę się za polerowanie i pokażę Wam, jak wyprowadzić taki narożnik, żeby był ładny. Tutaj tymi brzydkimi jakimiś tam wyszczerbieniami i tak dalej z tyłu, to się nie martwimy, bo i tak będziemy widzieć tylko finalnie przód płytki, jak skleimy ją no, już na gotowo gdzieś tam na ścianie czy na jakiejś podłodze. Jeżeli chodzi o dopracowywanie narożników, to ja wykonuję to w ten sposób. Na początek idzie dysk, pad polerski z dyskiem na rzep, gradacja 50. Jadę sobie tutaj wzgrubnie, no bo to jest gres, tak więc musimy zacząć od dużej gradacji. Później powinna być setka, ale niestety setki nie mam w skrzynce, a nie będę nowej napoczynał. I tutaj mam gradację 200 już do takiego finalnego przeszlifowania, ewentualnie kosteczka polerska do wygładzenia już na sam koniec samego narożnika i wypolerowania szkliwa. Tak więc jedziemy z tematem. No i zobaczcie, moi drodzy, jak wygląda narożniczek. Mam nadzieję, że to ładnie kamerka wyostrzy. Zobaczcie, bez kurzu, bez męczarni, elegancko, elegancko wyszlifowany narożnik. Przypominam, że to jest gres, a nie ceramika. Swoją drogą płytka 120 na 60. <laughs> No, wyostrz. Tak to wygląda.
Takie małe urządzenie i tak proste w budowie, a jednak powiem Wam, że no, spełnia swoją funkcję, czyli no, tak naprawdę nie pyli się praktycznie w ogóle, jeżeli chodzi o cięcie do kąta 45 stopni. No i to by było chyba na tyle, moi drodzy. Wyczerpałem już temat szlifowania narożników do kąta 45 stopni. Pokazywałem Wam szlifowanie z ręki, pokazywałem Wam taniego slidera firmy Mechanik, pokazywałem Wam maszyny wodne, jedną, drugą miałem Rubiego, Verteka, tak więc no widzieliście już w kilku moich filmach, jak szlifować płytki do kąta, tak więc temat wydaje mi się już wyczerpany. Chyba że macie jakieś tam pytania w komentarzach albo prośby, że coś innego mógłbym jeszcze nagrać, no to śmiało, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Zachęcam również do rozwinięcia opisu pod tym filmem. Tam macie moje wszystkie media społecznościowe. Wpadajcie na grupę na Facebooku, na Instagrama, na fanpage na Facebooku oraz zobaczcie sobie linki do tych wszystkich produktów, które dzisiaj pokazywałem. Tarcze, kątówka, te przystawki do kątówki, tak więc no zobaczcie sobie i w sumie tyle. Żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.